Skonfrontowałam się już z moim TBR-em na ten rok, więc teraz przyszedł czas na podsumowanie tego roku czytelniczego w ogóle. Pobiłam swój osobisty rekord, ponieważ ukończyłam 100 książek tego roku. Jestem zadowolona z siebie, mam taką świadomość, że potrafię tyle przeczytać. Nie świadczy to w żaden sposób o tym, że ktoś, kto ma tych książek rocznie mniej, to jest jakimś gorszym czytelnikiem, a nie jak ktoś ma więcej, to że ja się czuję gorsza od tego kogoś. Kompletnie nie. To jest po prostu totalnie moja prywatna preferencja. Mnie ta liczba w tym roku nakręcała, to dążenie do niej. Chciałam ją osiągnąć dla siebie, tak po prostu, bo mi to daje satysfakcję, nikomu innemu nie musi i to nie jest nic do porównywania się z kimkolwiek. Chcę podkreślić, bo każdy z nas ma swój styl czytania i każdy z nich jest dobry. Jednocześnie nie mam żadnych ambicji, żeby te 100 książek przebijać jeszcze w kolejnych latach, wręcz przeciwnie. Ten rok dał mi taką liczbę, a w kolejnym mogę się skupić na czymś kompletnie innym. Możliwe, że przekonam się i dam sobie na przykład czas na więcej dłuższych książek albo jakieś więcej serii. Daję sobie swobodę, nie definiuję kolejnych lat przez wyniki poprzednich. Ja po prostu lubię cyferki, lubię te moje statystyki. A w ramach podsumowania przygotowałam 24 kategorie, według których podam Wam moje najlepsze książki z tego roku, właśnie w ramach tychże kategorii. Wszystkie zaczynają się od naj, ale zawierają też te negatywne aspekty, powiedzmy, czyli będą to formy w stylu najlepsza książka, ale i najgorsza książka, najlepszy bohater, najsłabszy bohater. Myślę, że czajcie, o co chodzi. One są ułożone losowo, nie jest tak, że najpierw te pozytywne, potem bardziej negatywne, jedna po drugiej po prostu jak miałam zapisane, tak to poszło. A no i oczywiście biorę pod uwagę wszystkie książki przeczytane przeze mnie w tym roku, nie tylko te, które wyszły na rynek w tym roku. I jeżeli będę miała jedną książkę, która mi pasuje do tej kategorii, to będzie jedna, a jeżeli nie będę się mogła zdecydować w pełni, to dam dwie, maksymalnie trzy, ale bez stopniowania jakiegoś wtedy, one będą na równi. Także lecimy z moimi najkami za rok 2023. Najbardziej wciągająca lektura, czyli taka, od której nie mogłam się wręcz oderwać. I mam tutaj dwie propozycje. Jedna to jest fabuła, a druga to książka popularno-naukowa. Pierwsze to Charlotte Booth, Jak przeżyć w starożytnym Egipcie, a druga to Agnieszka Hałas, Dwie karty. Ta o Egipcie napisana jest naprawdę dobrze i tak, żeby taki laik jak ja wyniósł z tego jak najwięcej, a seria Agnieszki Hałas też mnie wciągnęła w ten pierwszy tom i powtórzę, że to jest seria za mało rozpoznawalna w Polsce. Ja ją będę kontynuować w tym roku.
Numer 2. Największe zaskoczenie. Tutaj podeszłam do tego na takiej zasadzie, że książka dała mi w ramach swojego gatunku więcej albo dużo więcej niż oczekiwałam na start, niż się spodziewałam. Więc to nie musi być sama w sobie wybitna książka, ale w ramach pomysłu i gatunku dała mi więcej niż zakładałam na wejściu. I tutaj mam trzy książki. Pierwsze Marcin Świątkowski Psy Pana, drugie Justyna Hankus Dwie i pół duszy i trzecie Robert Wegner Północ, Południe, czyli pierwszy tom Mekhanu. Wszystkie trzy miały w sobie coś takiego, czego się nie spodziewałam i co mnie przykuło do tych książek. Dalej największe rozczarowanie. Tutaj jest oczywiście odwrotność poprzedniej kategorii, czyli to nie stricte najgorsza książka w mojej opinii w ogóle, ale taka, która w stosunku do oczekiwań dała mi najmniej albo w ogóle do tych oczekiwań nie doskoczyła. I tutaj mamy wspominaną już przeze mnie gdzieś tam w podsumowaniach miesięcy Christel Petitcollin, Jak mniej myśleć dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych. Nic w tym roku mnie bardziej nie rozczarowało niż ten twór. Nawet nic nie było blisko tego. To jest mój jedyny DNF w tym roku. Ja już się rozwodziłam nad tą książką właśnie w podsumowaniu, w którym omawiałam kwiecień bodajże. I więcej naprawdę nie chcę już powtarzać, bo coś się we mnie gotuje na samą myśl. Tak więc lecimy dalej. Najlepszy bohater lub postać męska. I mam tutaj dwójkę bohaterów oraz wyróżnienie. Jeden Agnieszka Hałas, Krzyczący w ciemności z książki Dwie karty, plus wyróżnienie tutaj dla postaci Chowańca z tej książki. Absolutnie wspaniała postać, na przełamanie dodająca humoru. Uwielbiam, uwielbiam tę głowę na pajęczych nóżkach. On nie ma wprawdzie płci, ale tutaj chciałam koniecznie go po prostu wyróżnić. A druga postać to jest Kenneth Löwdarawitt z Mekhanu Roberta Wegnera. Dalej dla równowagi najgorszy antagonista. I tutaj no, the winner can be only one. Samantha Shannon, Zakon Drzewa Pomarańczy i Bezimienny. To jest zła postać, dlatego że jest po prostu źle napisana, źle jest rozłożony nacisk i waga tej postaci. Całą książkę jest budowane, jaki to nie jest przekoks i ola bogowie, co to z nami będzie, a tymczasem dochodzimy do finału i Bezimienny to w sumie robi takie uff. I jest koniec książki w sumie potem zaraz.
Najlepsza scena akcji. I tutaj, kiedy tak przeglądam tę swoją listę książek, to wybieram zdecydowanie jedną. Robert Wegner, znowu Północ, Południe, ewakuacja Wesserczyków z opowiadania Wszyscy jesteśmy Mekhańczykami. Jak to cudownie płynęło przed oczami po prostu w trakcie słuchania. Świetne przedstawienie sytuacji, kontekstu i całej walki o to przetrwanie. Filmowo po prostu. Świetnie. Najlepsza bohaterka lub postać kobieca. I tutaj w sumie może nie byłam tak do końca przekonana, ale zdecydowałam się jednak na Aglę Aurorę Radka Raka. Ale tutaj Was zaskoczę, bo wcale nie Sofia Kluk, tylko Flora Axelrod. Zapadła mi w pamięci i wybiła się w mojej głowie ciekawym pomysłem na tę postać. Także jeżeli jeszcze nie czytaliście drugiego tomu Agli, albo w ogóle nawet jeszcze pierwszego, to można zacząć, chyba że czekacie na zakończenie tej trylogii, ale jest ryzyko, że będziecie musieli czekać jeszcze tak gdzieś ze 2 lata, co mnie też boli, jak o tym myślę. Dalej najlepsza książka dla młodzieży. Ja nie czytam dużo młodzieżówek, ale czasami coś mi tam w ręce wpadnie. Zwykle mnie nie zachwyca, ale tym razem jest jedna książka, która wypadła dużo lepiej niż zakładałam i chciałam ją tu wyróżnić w ramach po prostu tego gatunku. I to jest Rosie Talbot i jej 16 Souls. A dla równowagi jeszcze najlepsza książka dla dzieci. Tutaj podobnie jak z młodzieżówką, też po prostu dam Wam książkę, właściwie serię, bo w tym roku wyszły 2 kolejne tomy. Chodzi o Zagadkowych Agentów Maxa Czornyja. 10. Najlepsza powieść debiutancka. Tą kategorię wzięłam również nie ze względu na jakąś wielką konkurencję, ale bardziej po to, żeby książkę wyróżnić. I chodzi tutaj o Psy Pana Marcina Świątkowskiego. Bardzo obiecujący debiut i chcę kontynuować tę serię, jak się pojawią kolejne tomy. Najbardziej pouczająca lektura. Pouczająca, czyli dla mnie taka, która dużo mi dała albo otworzyła mi oczy gdzieś tam na pewne tematy. Będę z niej czerpać w życiu osobistym lub uzupełniła moją wiedzę o ważne zagadnienia. I tutaj mam dwie książki. Pierwsza to jest Joanna Kozłowska, Wysoka Wrażliwość, poradnik dla tych, którzy czują za dużo. To ze względów osobistych i samorozwoju gdzieś tam. Ta książka też ma osobny filmik na kanale, do którego zapraszam. A druga to jest Jarosław Molenda, Polowanie na bestie z Majdanka. Za poruszenie trudnej, wcale nieoczywistej tematyki z okresu drugiej wojny światowej. Świetnie zebrane materiały w przystępnej dla czytelnika formie. Dużo z tej książki pamiętam, chociaż jest naprawdę nafaszerowana masą informacji. To jest napisane w dobrej formie i dużo się z tego pamięta.
Najlepszy język literacki. No i tutaj też zwycięzca może być tylko jeden. Agla Aurora Radek Rak. To jak ten człowiek pisze jednocześnie w sposób zrozumiały, ale z taką finezją, jakiej często brak, który bardzo ciężko taką znaleźć. I nie fleksuje się przy tym, jak to on <laughs> zna język polski i używa trudnych słów. Nie. To jest autorskie objawienie ostatnich lat i już. Najbardziej oryginalna historia, czyli coś, czego też na tym podłożu światotwórczym albo samego pomysłu się nie spodziewałam, albo nie sądziłam, że wyjdzie tak dobrze. Justyna Hankus, 2,5 duszy, folk noir. Tak samo jak było to duże zaskoczenie, taki sam pomysł na świat mnie urzekł, a jednocześnie trochę przestraszył, przyciągnął i zbudował dystans jednocześnie. Chodzi mi po głowie ta książka do dzisiaj. Najlepsza książka z elementami humoru. Uwielbiam takie lekkie książki, takie na przełamanie nudy, gdzieś tam kryzysu czytelniczego albo w przerwie między czymś poważnym i bardziej wymagającym. I w tym zestawieniu w tym roku zwycięża bezdyskusyjnie Marta Kisiel i jej Dożywocie oraz Siła Niższa. Jedna i druga część, obie są cudowne i dały mi tyle ciepła i śmiechu, że aż żałuję, że w oczach urocznych, których będę słuchała na początku roku, odchodzimy od tych bohaterów. Naprawdę będę za nimi tęsknić i jeżeli jeszcze tego nie czytaliście ani nie słuchaliście, to naprawdę najwyższy czas. 15. Najbrzydsza okładka. Nie mam w zestawieniu najładniejszej okładki, bo nic mnie nie zachwyciło w tym roku jakoś wybitnie, ale za to jest jedno wydanie pewnej książki, przy której ja załamałam ręce, jak zobaczyłam tę okładkę. I to jest Oliver Twist Dickensa, czytany przeze mnie w tym oto wydaniu. Co to ma być? Przecież to jest jakieś ochyctwo. Ja rozumiem, że to jest książka w domenie publicznej i można sobie ją wydać, wziąć, wywalić na rynek po raz kolejny, kosztu opłat dla autora zero, ale litości. Ta okładka wygląda, jakby ktoś to skleił w Paincie i do tego jeszcze użył przypadkowego obrazka też z jakiejś domeny publicznej i podpisał Oliver Twist. No przecież, no o co chodzi z tym domkiem i tą flagą brytyjską? Dramat, <laughs> dramat, jeszcze raz dramat. Nawet w podsumowaniu listopada ja nie wrzuciłam tej okładki, tylko okładkę audiobooka, którego słuchałam jednocześnie, no bo jest milsza dla oczu niż to.
Ale idźmy już dalej. Najlepsza książka audiowizualna, audiobook i najlepszy lektor. Słucham ich dużo w ramach swoich doświadczeń czytelniczych i to, jak książkę zagra lektor, bo jest to rodzaj gry przecież, potrafi czasem bardzo zmienić nastawienie do książki. I na lepsze, i na gorsze, ale skupmy się na tym dobrym obrazie. I za te cudowne kreacje, tak wielu postaci i cudowny nastrój tutaj wygrywa Hanna Chojnacka-Gościniak za swoją interpretację Dożywocia oraz Siły Niższej Marty Kisiel. Jeżeli macie obawy przed czytaniem tej książki albo z jakiegoś powodu ogólnie jeszcze nie sięgnęliście po audiobooka, to sięgnijcie po te. To jest 200% radochy i 300% talentu aktorskiego, głosowego. Naprawdę chapeau bas. Dalej najmniej pamiętana lektura, czyli coś, o czym wiem tyle, że czytałam i niemalże nic nie pamiętam. Pewnie wiele osób zaskoczę, ale dla mnie to Marie Aubert, Dorośli. Kompletnie nic nie pamiętam z tej książki. Nic we mnie nie zostawiła i fabularnie też nie pamiętam właściwie nic. Nawet nie jestem w stanie nic więcej wam na ten temat powiedzieć. To nie była zła książka, ja jej nie pamiętam. Ja wiem, że ją czytałam i tyle. A dalej najbardziej irytująca postać i tutaj zero wątpliwości. Postać ojca w książce Góra Kłopotów Marka Stellara. To, jak ta postać jest dwulicowa, wredna dla swojego szwagra i ogólnie irytująca swoimi zachowaniami, to naprawdę rzadko kiedy się zdarza w książkach. Tkwi mi to w głowie do teraz i jestem wściekła na tą całą książkę. Najbardziej inspirujące cytaty. Tutaj też nie miałam problemu. Zwycięzca wśród autorów w ogóle i też nowe wydanie tego autora w Polsce. Chodzi o dzienniki Gdy kota nie ma, myszy harcują, Charles Bukowski. Ta książka to może być jeden wielki cytat. O życiu, o czarnych stronach życia, o tym, że nie jest pięknie, ale bywa zabawnie, o nostalgii, o faktycznych przemyśleniach na temat życia i śmierci, ponieważ są to dzienniki przedśmiertne, jak sam autor to nazwał, zdaje się. Ja w ogóle mogę być ambasadorką wydań jego książek u nas. Uwielbiam i płacę za nie wbrew podwójnie, bo kupuję papier i jeszcze e-booka poza abonamentem. Także dla mnie bezdyskusyjnie. Uwielbiam. Najbardziej nieprzewidywalne zwroty akcji. Jakaś taka seria kategorii, gdzie mam tylko jedną książkę od razu na myśli i tym razem też. Mój ulubiony absurd ze zwrotami akcji, jakich nie przewidzisz, nie ma nawet na to szans, to jest Bezrożec Petr Stanczyk. Wręcz nie mogę się doczekać, kiedy w nowym roku sięgnę po jego Młyn do mumii, bo czuję, że to będzie równie absurdalne i ryjące beret. Też uwielbiam.
Najlepiej przedstawiona relacja między postaciami. I wcale nie wrzucę Wam tutaj relacji między dwojgiem zakochanych czy przyjaciół, a wrzucę Wam tutaj po raz kolejny w tym zestawieniu Północ-Południe Roberta Wegnera i Szóstą Kompanię. Świetne, choć czasami minimalistycznie przedstawione relacje, a jednak mocno wyczuwalne i realne w swoich założeniach. Najbardziej wymagająca intelektualnie lektura. Zwycięzcę tutaj też mam tylko jednego i to jest oczywiście Samuel Beckett, utwory wybrane w przekładzie Antoniego Libery, tom pierwszy, dramaty, słuchowiska i scenariusze. Bezsprzecznie ta lektura kosztowała mnie najwięcej wysiłku intelektualnego, ale chciałabym też wręczyć tutaj wyróżnienie za kompleksowość świata w książce Abdulrazak Gurnah Powróceni. Ona też mnie zostawiła z poczuciem, że przeczytałam coś trudnego w swojej formie i wartego swojego czasu. Najbardziej przewidywalna fabuła, przewidywalna sama w sobie, ale też przewidywalna z powodu tego, że wszystkie te motywy już gdzieś były i nie są niczym nowym. Czarodziejka z ulicy Reymonta, Magdalena Kubasiewicz. To wszystko już gdzie indziej było, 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 było. Nic odkrywczego. I na zakończenie najdłużej ze mną zostanie i będę do niej wracać. I tutaj też się powtórzę, bo będzie to Charles Bukowski i jego Gdy kota nie ma, myszy harcują. Planuję trochę ją podczytywać jeszcze może w grudniu. Lubię, że mi się kurzy na półce i tak, jestem może stronnicza, bo ja niemal zawsze Bukowskiego oceniam wysoko. To jest autor, który mnie przyciąga swoimi utworami. Uważam, że jest wyjątkowy jako autor. Na swój sposób był wyjątkowy też jako osoba, chociaż zdecydowanie nie był autorytetem ani wzorem do naśladowania, ale widział dużo i pomimo całej biedy, jaka go spotkała, często niejako na jego własne życzenie, ale też przez kryzys i dołki gospodarcze, znajdował rzeczy i zjawiska zabawne, czasem sarkastyczne, ironiczne i co by o nim nie mówić, pisał z serca, często wulgarnie, na granicy przyzwoitości, ale od siebie. Na koniec jeszcze kilka książek, które nie załapały się do żadnej kategorii, ale utknęły mi w pamięci jako te lepsze z tego roku, z różnych powodów już, więc wymieniam je dla Was na koniec. Klara Chweberg, Oprzyj swoją samotność o moją, Tom Felton, Po drugiej stronie różdżki, Joanna Geisler, Nekrowet, usługi weterynaryjno-nekromantyczne, Umberto Eco, Jak podróżować z łososiem, Katarzyna Nosowska, Nie mylić z miłością.
Tak się prezentują moje Najki, czyli najlepsze książki przeczytane w 2023 w różnych kategoriach z powodu różnych aspektów, ale są to książki, które po tych 12 miesiącach zostały mi w pamięci z powodów dobrych, a czasem trochę bardziej z tych złych, gdzieś tam negatywnych. Dajcie znać, co u Was w tym roku wypadło szczególnie dobrze, jeżeli chodzi o książki, a co tak niekoniecznie. Bardzo dziękuję za Wasz czas, życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i do usłyszenia.